Görüşürüz.
Hayatımdaki tek güzel şey artık gitti. Nedir bu dostum? Ben sevgilini öldürdüm, sen de benimkini mi? Sevgilini ben öldürmedim. Sen onu kullandın.
Yo, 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 hello, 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 this is me, VIP, Texas Mefju, King of Hollywood. Tutaj macie pierwszy opening w tym roku, Anno Domini, naszej ery 2025 i nie uwierzycie, co trafiłem. Tak jest, nic. Wrzucam dzisiaj meczyki bardzo śmieszne, a dlaczego to sami zobaczycie. Ogólnie grałem sobie w te ostatnie parę dni tyle DMA, że po prostu totalnie przegiąłem, ale jakoś tak miałem wennę i też chciałem parę rzeczy sprawdzić, między innymi z paroma backhampami, które zwykle mi demolują rękę. Nie inaczej było tym razem, ale doszedłem za to do paru nowych, bardzo ciekawych wniosków. No z tego dasu tutaj tylko jest jeden highlight, bo to był meczek do kosza, tak bywa. A następne dwa to już się trafiły całkiem ciekawe mecze. Na ten moment tyle, pozdro. 1 HP.
Be ramp. Be fast, fast.
Chyba tak, nie? Spróbujemy rzucić. Ciekawe, czy to siądzie. Chyba nie.
Nice, nice, nice. Main and 2X.
A tutaj koledzy nie chcieli za bardzo się słuchać, żeby mi pomogli tam na midzie czy coś. Hajsu nie ma, więc trzeba tutaj oczywiście kupić wiertarę. Polecam, nie grajcie jako po CT.
Mordo wiertara, jakbym był Skrillexem, muza napierdala.
Tu jest bomb. A tutaj na przykład usłyszałem kroki na midzie, jakieś tam tylko dwa. Wiedziałem, że grałem AWP, więc no, przypuszczałem, że mogę sobie łatwo zginąć, nie? Więc się nie spieszyłem, mówię, nie będę się wychylał, zasysam. Ale może jednak piknę, bo w sumie po co tak się kampić. One mid.
Mordo wiertara.
Two mid, no na tej. Ramp last.
Amorbi. Miał być mój frag. Sprawdź Skins Monkey, czyli stronę do automatycznej wymiany skinów. Odbierz $5 bonusu przy pierwszym tradzie z kodem mefju, wybierz skiny, które chcesz wymienić, a wybór jest naprawdę duży i ciesz się świeżymi doznaniami wizualnymi w CS2. Skins Monkey oferuje niskie prowizje od wymian, a dodatkowo z kodem mefju możesz doładować balans z bonusem 30 plus 5% i dopłacić lub kupić skiny po dobrej cenie. Link w opisie, polecam. To było tragiczne. Też mogę nie przeładować, no ja w szoku jestem. Yes. Hop. On your side. Op Temple. Co on? Niezły baiter. A taki meczyk akurat. A ten co w ogóle ma Dragonora? What the fuck po prostu, który to był? Szkoda, że... A nie, oni to chyba molików nie dadzą, co? Mhm. Teraz dali nagle. Nie blokuj kolego, idź, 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 idź. Jedna ammo, niezbyt dobrze. Nade. Jeszcze nade, nie no, jakiś hit. Ten mecz jest jakiś nie to, że ja gram słabo, wiadomo. To nie wiem, czy tam powiedziałem w intrze czy coś. Temple One. Ten side. To jeszcze trochę nie farta i tak dalej. Temple. Knife. Flash i to się nie uda, nie? <laughs> Nie, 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 nie. Nie, nie, to za noob. Jeszcze, nie, co to jest? Co to jest? Co to jest? Dobrze, to nie jest żadny poważny mecz. Ja czułem tu w 5 różnych momentach, że gość to zwali.
Ciekawe, czy będzie patrzył? Pięknie. Czy to jest teammate? Gdzie tu są enemiesy? Dwóch CT, jo? No CT i tam. Flashing heaven. No, czemu się chowasz, ty debilu? No, <laughs> nice. Nie, nie nice. O, nice. Już mam defa. Co to się wydarzyło? Nie wiem. Ja w szoku. O.
What the fuck?
To jest teammate. No nie wierzę. Nie dość, że jeszcze myślałem, że teammate, bo tak biegnie jak jakiś kurde. Nie dość, że ja się sobie teammate. No nie, no to jest po prostu mecz. <laughs> To jest mecz pod content po prostu. O, mnie to wkurza, bo to nie jest content, który jest jakiś zabawny, wiecie, dla mnie, tylko ginę jak debil. Zabijam teammate'ów jak debil. O! A ci z tymi AWP-ami też mnie zabili z tych 14 razy, to chyba z 10. Bro, stop playing this game if you are so mad.
You're fucking idiot. I told don't block me on middle.
Are you just mad or like 90, 80 IQ?
Why you blocked me? Why you blocked me?
Are you baby? Don't block, fucking idiot. 3 and heaven. City and heaven. Two, two, two city. GG, bro, GG.
Yo, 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 witam ponownie. Macie tutaj tylko jedną rundkę z demka nagraną, bo byłem w takim szoku, że nie włączyłem nagrywania. W tym momencie mówię, że idą wodą i tam słyszałem info, że B, no to bez speed powiedziałem. Zabiłem tutaj jednego, oczywiście na demku wszystko jest niedokładne i jakby nasze ruchy są opóźnione troszkę, ale potem pomyślałem, że coś właśnie nam idzie. Dałem pięknego flika, powiedziałem nice teammateom, którzy wygrali, może z troszkę mniejszym entuzjazmem. No i to już macie akurat klip zrobiony. Taki, patrzcie, taki se prefire dałem. To w ogóle chciałem wracać już na B, ale pomyślałem, coś mi w tej rundzie nie pasuje, więc ja tak zobaczę te A. No i tutaj miałem moje pierwsze spotkanie z panem cheaterem, patrzcie, boom. No i jak dalej zobaczycie, sprawa była dosyć oczywista, konto świeżutkie, brak face i tak dalej, jakieś Polaczki na cheatach. No i tutaj jest, aha nie, to jest ostatnia rundka już tutaj z klipu zrobiona, potem już jest live komentarz. Więc tutaj moi zginęli od właśnie pana cheatera, rotuję sobie.
I tam powiedziałem coś w stylu, no dobra, może coś strzelimy, ale była fest lipa, zobaczycie dalej w tym meczu, nie, już fest lipa. I bum, nie, ugrałem. I tak w ogóle miałem bekę, mówię, nawet już ręki nawet nie umiem zdjąć, bo już miałem taką dętkę, ale jakimś cudem się udało. Dobrze, nie nagrywałem, ale wszystko ok. No mamy tutaj generalnie cheatera, który nie ma faceita i ma świeże konto i tak dalej. Wow. Ciekawe, jak tam Batman, może też macie, co? Nie, no to był jakiś żart chyba. One cave low.
A planting.
O, bo Prefire nie jest tam jakiś cień, half HP. Dobra, idziemy teraz i sobie spuszczniemy na przykład, nie? I can go away.
B main.
Który to? Gdzie ten kolega cofnął? Eso! A tego nie mówiłem. Ale jestem taki zmęczony, po prostu moja adrenalina już po tych 2 dniach zrobienia 3,5 tysiąca kill na DM, po prostu już chyba cała adrenalina możliwa, która mogła powstać z wszystkich moich składników odżywczych w organizmie po prostu się skończyła. I w tym momencie, po tym na przykład po tej pistolce mówiłem, którą zobaczyliście z demka, mówiłem dosłownie, że <laughs> ten kurczę jakoś dziwnie, myślałem, że to dev leży. Mówiłem, że dosłownie, no nie, nie wiem co, dobra, już jestem taki zmęczony, że tylko mam takie błogie uczucie, że tylko bym się położył spać, nie? Nawet, nie wiem, nie chce mi się w heady mierzyć, ja tylko najchętniej bym po prostu wcisnął mouse 1, nie? I dobra, jest git. Palał to jest cheater, nie? No, trochę więcej czasu mojemu teammate'owi, że pomyśleli, że tutaj idę. One CT. And half palace low. And CT. Nie, ten nade źle. Miał szansę wygrać rundę. Na CT miał info easy, no dobra, to jakiś mam słaby teammate tutaj. Napiszemy, może wiecie, na przykład powie, że mefiu albo co i wyłączy się obstra. Różni są ludzie, nie? Nie każdy cheater to jest jakiś taki blockers od siekiery jakby odciągnięty, prawda? Czy tam tego typu. Będziemy grać w takim razie powoli na crosshair placement. Oni idą?
To jest ten z WH. To nie pójdzie na A. Już plantują teraz. Aha, <laughs> jednak wszystko wiedzą. Yes. <laughs> Nie będę pisał po polsku. Turn off, ok. XD, XD, XD. No nie wiem, czy gdzieś tu, nie wiem. I don't care, I don't care. Ja jestem tutaj ledwo ruszający myszkowy. Aj, za szybko, za szybko, za szybko. Na pewno nie ma takiej reakcji. Cheater mid. No ale tutaj raczej tam grają razem, bo są Polacy i tak dalej. Sobie pisali coś. Przypuszczam, że może być coś tutaj więcej, ale bez znaczenia. Widać też, że pikuje jak cheater. Tutaj sobie piknął na przykład na walku, nie? Że gdzieś też nikt normalny tak nie pikuje. Więc to jest na 80% cheater. Znaczy to było wiadomo po tym od razu, nie? Takie coś tutaj. No i najdziki rzucane standardowo, nie? Każdy by już normalnie piknął. Też typowe zachowanie cheatera. <laughs> Don't kill. Daję tu i teraz najda ci. I nie ma już najda. Gdzie ci cheaterzy teraz pójdą, co? W ogóle jakim prawem z MP9 dałem 100 w 8? To aż tak mało biło. Tam był headshot chyba w tym jeszcze. Żółty już nicht szpilajet. Ciekawe, czy Polacy będą patrzyli, nie? Ktoś wie, nie? Ale czy ten wie, który ma wiedzieć? Który nie ma wiedzieć? Jeszcze? To tylko śmieci. Tu nikogo nie ma. Dobra, tu i frio. Kurde, jak ciężko mi się gra, to jest normalnie Massacration. O. I gdzie ten laścik, co? Dobra, mam 16 jak coś, pamiętajmy. Czy ja to zdążyłem? Bo ja nie słyszałem. Dobra, walić to. Dev jeszcze leżał. Ale ja nie szok. Tym razem mi nie podkręcił się najdzik. Ostatnio był post o tym, no ja to zauważyłem dawno. Ale jakoś z tym się da żyć, powiedzmy. Many B widzę, co? Gdyby tak chodzili do mnie, to jeszcze więcej fragów bym miał, ale nie narzekam, bo ja tu śpię. Gdzie te enemiesy, co? Kurde. Jeszcze się zmieniałem pozycję. Myszki. I ręki. A łupa, jakiś bodes.
One mid AWP.
Też WH, czy co? Pewnie już zajęli, co?
I co? Powinienem czekać, ale... O, tupnął? Zaufam sobie. Pewnie CT, bo są tacy ludzie. Za mocny. Oczywiście w wielkim XD mówione. Nie mogę tak chwalić takiego koleżki. Ale mógłbyś się postarać przynajmniej. No Potero powinienem po prostu wjeżdżać, rozjeżdżać. Wydaje mi się, że powinno być łatwiej. To był ten chyba, co? <laughs> No niestety. City. Last cheater. He knows.
I know he knows.
To trzeba puścić tego się... Oj. Pff, co on? Udało czy co? Oczywiście nie można zapominać, pamiętajcie o tutaj reportach, nie? Bo bez reportów banów nie dostaną tak samo. Znaczy może dostaną, ale mniejsza szansa chyba. No i dziki? Czy też rzucają? Nie rzucili. O, palą. Oj! Dobra, to nie jest cheater, ta? To mój... Myślałem, że... Enemies. Dobra, palą ciągle tam jest. Smoke gaśnie, idziemy się bić. Może się będzie bał strzelać przez smoki i tak dalej. Który to jest? O, Batman. Kon. Nie, ja w szoku. Nice. Jest szansa, że to wygramy, nie? Na tego gościa. A tam będzie więcej chyba cheatów. A jeśli nie nawet, no to grają razem, pewnie sobie mówią info. Ten co Deagla gra w ogóle. Czemu się jakieś eko tu grałem tu? What the fuck. Cheater tu gra, więc od razu tam nie idziemy. Takie właśnie epickie spraye daje. Taki fake tutaj. Zabili się.
Wake up, yellow.
No, palą. Trzeba go sprefire'ować. Prefire trzeba sprefire'ować. No niestety. Dobra, będzie szybciej przynajmniej, co? Ma czas? Def? Ma. No i świetnie, 10. Nie ma co tutaj się... Chociaż 30 na cheatera? Fajnie by było. No dobrze, my się nie przejmujemy tutaj, bo na B raczej nie będzie cheatera. Ale jest, no.
Dobra, tu będzie kolega. O, sam jestem. Nieźle. Co? On ma jakiś anty coś tam, czy co? Ja wiem, że jeden head był fejkowy, bo już to był ostatni, no ale... No cóż. Nice try, że tak powiem, dla siebie. Strzelałem dobrze, tak, strzelałem bardzo dobrze, ale to nie zawsze wystarcza. A w ogóle, jak na mój stan teraz, to strzelałem optymalnie, no lepiej nie mogę w tym momencie. Daję z siebie 100%, widzowie, naprawdę. Naprawdę daję... Cheater nie... Cheater dead. Daję z siebie 100%, nie?
One con.
Palace left. A, unlucky trochę. No niestety. White swing zrobił, a dobra, tyle w temacie. Dobra. 30 nie ma. A coś tam fragów wpadło, powiedzmy. Dobra, mam 16 jak coś, pamiętajmy. W trójkę, no.